Wyglądamy jak Ragnar Lodbrok łysy. G B S. Bo, bo wiesz, my, my zapraszamy czasami gości, nie? I, i no jasne.
Takich, co nie walczą?
Nie, nie, nie jestem...
Nie wiem, teraz, teraz Boxdel to już wymyślasz. Zaraz będę cię musiał wyzwać na kolejną galę.
Ale nie, nie jestem w stanie ci... Nie, był face to face Kasjo Najman i tam nie przyjechał Najman, tak.
A, no to, ale Najmana nie było. Nie przyjechał Najman.
I tam było... Reżyserka jest w stanie mi powiedzieć, jaki to był, jaki to był wynik? Dobrze, pierwsza część za nami.
Nitro, powiedz coś. Yy, mniej, tak?
Tak, ja ci to powiem, nie ma problemu.
Dobra, tak.
Ja, wiesz co, ja to robię, ja to robię dlatego,
<laughs> A za drugą, bo podobno chciała dwieście procent, do, do, do równej by dobić, nie? To tak, tak słyszałem właśnie, że do równej.
ale gratuluję, bo gdzieś tam przecieki okazały się prawdziwe e, prze, przez Lil Masti, bo to, to gdzieś tam zahaczyłeś o ten temat i też mam tutaj przygotowaną.
Ale wiesz skąd? No, no, no. Ale pamiętaj, bo na przykład ja robię znacznie więcej, nie?
Tak.
Ja od razu, bo ja, ja chcę iść, nie będzie jak teraz ta społeczność pokaże tą siłę.
Ty robisz, oczywiście, tego,
A Lil Masti uznała i w wywiadach mówiliście, że byliście gotowi zaoferować dokładnie tą samą.
ale to, to jest nieprawda.
Ja tu nie, ja nie jestem adwokatem.
Sylwek, Sylwek nazwało nas, jaką masz pewność, że znowu cię nie okłamie? I że znowu nie wyjdzie afera na przykład na gali, nie wiem, Fame siedemnaście, że coś się odjebało, stary. My chcemy mieć bezpieczną sytuację, to jest poważna firma.
Jak chcieliście mieć bezpieczną sytuację, to było mnie nie brać.
Zresztą sam widzisz, jak to wygląda.
W środku <laughs> tego wszystkiego.
A ty jesteś w środku, stary, no bo też gdzieś tam jesteś e, twórc, twórcą, te, jesteś tym środkiem.
Mhm, mhm.
O, może, że YouTube to
Nie, dajcie mu jakąś robotę w kuluarach nawet, cokolwiek, nie? A jak tam uważasz?
jest jakaś myśl, nie? Oczywiście.
Lil Masti, żeby zadzwonił, to wtedy by było pęd. Piękne dopięcie. Ja trenuję dwa miesiące, no do walki będą trzy miesiące. Kacper Błoński trenuje sześć miesięcy. Na pewno będzie miał większe umiejętności. Mam nadzieję, że nawet jeśli przegram, ale oczywiście wierzę, że wygram, to po mnie to spłynie, ale to jest, no nie znam swojej...
Jasne, że może masz prawo mówić, nie?
Hmm.
E, e, to jest, to jest, to jest pierwsze. Chcę się, chcę, miałem coś na końcu języka i już go, już, ma, już mam. E, słyszę głos.
A z tym się chodzi do lekarza ogólnie.
Nie, no spokojnie. Jak wyciągam tą słuchawkę, to już nie słyszę.
<laughs> To to. No bo robię fajne filmy, to mnie oglądają. Ty?
I też dobrze słuchasz.
Mo, nie wiem, może. A jak tak, to dziękuję, bo to chyba jest komplement.
Tak, to komplement zdecydowanie. I kolejny widz. Halo, halo.
Się tym, że Błoński ma tam piętnaście centymetrów więcej, myślę, że yy, myślę, że to jednak, myślę, że masz większą siłę i pokonasz go.
A!
Tak mi się przynajmniej
Czyli z Arkiem o pieniądze poszło.
Się po prostu, żeby do, doszło do tej walki. Eee, eee.